Czy 1000 zł to dużo pieniędzy za komputer? W tym filmie przyjrzymy się, czy można kupić dobry sprzęt do gier za 1000 zł, który poradzi sobie z popularnymi tytułami. Na start mała informacja. To nie jest poradnik, jakich części dokładnie szukać w tych pieniądzach, a raczej materiał rozrywkowy pokazujący, co w ogóle jest możliwe. Zaczynamy od obudowy. Kupiłem coś, co nazywa się Invin 301 Black. Zmieścił na płytę w standardzie micro ATX i kosztowała mnie niecałe 108 zł. Ma podświetlenie LED, więc bez problemu nada się na dalszą odsprzedaż. Płyta główna to MSI A320M Pro M2 V2. Zakup ten był lekko ryzykowny, co możecie teraz zobaczyć w opisie oferty, ale finalnie komputer się uruchomił. Kosztowała mnie niecałe 113 zł z dostawą. Skoro płyta jest na socket AM4, to znaczy, że wsadzimy tu coś od AMD. Wybór padł na Ryzena 5600, za który zapłaciłem 111 zł już z wysyłką i chłodzeniem. Jest to wersja AF. RAM to nic szczególnego, 16 GB, 3200 MHz w dwóch kościach od Kingston, za niecałe 120 zł z darmową dostawą. Co ciekawe, kości były nowe. Teraz karta graficzna. Spójrz na tytuł oferty, a teraz na zdjęcia. Udało mi się kupić GTX 1660 Super od Gigabyte'a, a zapłaciłem jak za zwykłą 1660, czyli 411 zł z wysyłką do paczkomatu. Z zasilaczem dałem trochę ciała, ale o tym za chwilę. Kupiłem model Tacens Radix o mocy 450 W. Parametry elektryczne miał niezłe, więc stwierdziłem, że będzie wystarczający do tej konfiguracji. Cena to 50 zł. Niestety gdzieś mnie zamroczyło w głowie i nie zobaczyłem, że zasilacz nie ma 8-pinowego złącza zasilającego kartę graficzną. Na moje szczęście miałem adapter na stanie, ale mimo wszystko do ceny końcowej doliczam 10 zł. Za dysk większość osób mnie zje, ale mam to gdzieś. Kupiłem najtańszy używany SSD 128 GB na M2 za 23 zł z wysyłką. Wystarczy to na zainstalowanie Windowsa i na oko dwóch gier, jak na przykład CS2 i Valorant. Podsumowując, całość wyszła mnie 946 zł i 87 groszy, już z kosztami wysyłek. Teoretycznie zostało około 50 zł, więc jeżeli ktoś chciałby skopiować taką konfigurację, to może sam zdecydować, na co przeznaczyć te 5 dyszek. Większy dysk, lepszy zasilacz, być może wieżowe chłodzenie procesora albo inna obudowa. Opcji jest sporo. Skoro sprzęt mamy już omówiony, to zapraszam na testy w grach. Wiedźmin 3 na ustawieniach Uber, tutaj na ustawieniach wysokich, ustawienia średnie oraz ustawienia najniższe. Rozdzielczość 1080p. GTA Online to jest twór dość specyficzny. Mamy tutaj 1080p, czyli tak jak zawsze, ustawienia najwyższe, ale jakimś cudem mamy tylko okolice 50 klatek. Chociaż to, jak każdy zapewne zainteresowany wie, zależy od konkretnej sesji w grze.
Więc może być tak, że akurat tak jak teraz będziecie mieli 50 FPS, a może być tak, że będziecie mieli 70-90. Trudno to jednoznacznie ocenić, zależy po prostu od sesji. Ale gra jest jak najbardziej grywalna. Teraz mamy ustawienia niskie, rozdzielczość również 1080p, ale co najciekawsze, mamy 60 klatek, okolice. VSync jest wyłączony, a karta graficzna pracuje na okolice 40%, procesor w granicach 30%. I teraz pytanie, co się dzieje? Ktoś ma pomysł? Fortnite. Ustawienia wysokie, rozdzielczość 1080p. Mamy stabilny przedział w granicach 100-140 klatek. CS2 po aktualizacjach został strasznie skopany pod kątem optymalizacji, ponieważ tak jak tutaj widać mamy rozdzielczość 1080p, ustawienia niskie i mamy niecałe 100 klatek, więc moim zdaniem nie jest to dobry wynik jak na ten komputer. Teraz rozdzielczość ta sama, ale ustawienia wysokie, a przedział klatek praktycznie bez zmian, więc no tak jak mówię, coś tutaj z tą optymalizacją tej gry jest totalnie nie w porządku. Oczywiście gra jest grywalna, ale no jakoś tak myślę, że można oczekiwać trochę więcej. Cyberpunk 2077, rozdzielczość 1080p, ustawienia wysokie. Teraz ustawienie średnie. A teraz ustawienie niskie. Kilka słów podsumowania. Wydaje mi się, że w cenie niecałego 1000 zł udało mi się zmontować całkiem ciekawy sprzęt, ale wybrałbym płytę na B350 lub B450, aby możliwe było podkręcanie procesora. Chociaż z drugiej strony wymagające gry tak jak Cyberpunk działały w miarę płynnie nawet na wysokich detalach, co w takim jednak dosyć ograniczonym budżecie uważam za spory sukces. Ogólnie rzecz biorąc, ja jestem raczej zadowolony z tego komputera. Dziękuję za uwagę, zostaw suba, do zobaczenia.